Szanowni Państwo, to tylko świadczy o tym, że wysłuchanie publiczne jest prawdziwym wysłuchaniem, żywym, prawdziwym, każdy ma prawo się wypowiedzieć.
Na żywo, tak.
Ostatnie pół minuty i pan poseł Frysztak, bo mamy już, nie, słuchajcie, mamy już tak.
Ja, ja startuję i... Ale, ale proszę, proszę mnie wys...
Czy, czy ja mogę zabrać głos?
No, proszę pana, ja mam, ja mam, ma, umówiliśmy się na to, że skończy pan, ale proszę pana.
Dosłownie jedną minutę. Bardzo proszę. Jest przedstawiciel Najwyższej Izby Kontroli. Czekamy od dłuższego czasu, żeby została wszczęta kontrola w związku z... Jest, mechanizm działania jest taki sam, taki sam jak zrobili z Idea Bankiem. Dokładnie na dziewięćdziesiąt procent to jest to samo. I do dnia dzisiejszego w przypadku Idea Banku nie możemy doprosić się od pana Banasia, żeby wszczął kontrolę w K N F-ie i w Ministerstwie Finansów, który nadzoruje B F G, bo w B F G według stanowiska pana Banasia nie może, nie może nikt wszczynać kontroli. Jest na sali pan Jarosz, Stanisław Jarosz to jest dyrektor Departamentu Finansów odpowiedzialny za kontrolę. Proszę odpowiedzieć konkretnie na pytanie. Czy państwo już wszczęliście kontrolę w związku z decyzją B F G w sprawie Getinu i tego Velobanku i razem połączoną kontrolę z Idea Bankiem? Czy już ta kontrola jest w trakcie? Proszę odpowiedzieć na pytanie. Myślę, że wszyscy czekają na tę odpowiedź. Dziękuję.
Słuchajcie, ale szanowni Państwo, pół minuty pan chciał zakończyć. Szanu, szanujmy się.
Ja, ja, ja czekam na odpowiedź, jednak udzielam pierwszeństwa.
Szanujmy się. No Słuchajcie, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś chciałby zabrać głos z N I K-u, bardzo proszę. Zaprosiliśmy, szanowni Państwo, żebyście wiedzieli, halo. Zaprosiliśmy kancelarię premiera, nie przyszedł nikt, rozumiem. Prezydenta nie przyszedł nikt. Zaprosiliśmy osoby, które K N F nie przyszedł nikt, chyba że kogoś nie widzę. B F G nie przyszedł nikt. Uszanujmy, szanowni Państwo, tych, którzy przyszli. Uszanujmy, bo to, to też jest ogromna szansa. Nie atakujmy. Uszanujmy instytucje państwowe, które zechciały przyjść i wysłuchać państwa i nas wszystkich. Uszanujmy. Dobrze?
Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Stanisław Jarosz, dyrektor Departamentu Budżetu i Finansów Najwyższej Izby Kontroli. Zostałem poproszony, żeby uczestniczyć w tym posiedzeniu i wysłuchać, co Państwo mają do powiedzenia w sprawie Getin Banku. Sprawa Getin Banku no, ma trzy miesiące, bo to było w, w październiku ubiegłego roku. W tej chwili zbieramy dokumentację dotyczącą tego procederu i przygotowujemy proces kontrolny, który się rozpocznie. Kontrola żadna jeszcze Getin Banku się nie rozpoczęła. Ona się rozpocznie po zakończeniu kontroli budżetowej, więc decyzję oczywiście w sprawie kontroli podejmuje prezes Najwyższej Izby Kontroli, a nie dyrektor.
Więc ja tylko mogę powiedzieć, że robimy w tej chwili analizy i zbieramy dokumenty, które umożliwiają, umożliwią prezesowi przedstawienie propozycji uruchomienia takiej kontroli. Natomiast czy kontrola zostanie uruchomiona, czy nie, decyzję w takich sprawach podejmuje prezes Najwyższej Izby Kontroli. Według mnie ten proces dojścia do sytuacji, w jakiej się państwo znaleźli, wymaga zbadania, ponieważ no, widzimy, jak ten proces biegł. I teraz sprawdzenie, tak jak w przypadku Getbacku kiedyś kontrolowaliśmy, co zrobiły organy państwa w tym okresie, Komitet Stabilności Finansowej tym się zajmował i inne organy państwa, w tym okresie przygotowania do procesu przymusowej restrukturyzacji, wymaga zbadania i on przez Najwyższą Izbę Kontroli będzie zbadany. Natomiast jest problem, którym państwo tutaj cały czas mówią i myśmy postawili taki, taki problem do e, wszystkich, którzy decydują o systemie prawa, że w przeciwieństwie do tych, co mają wkłady w bankach, ci, którzy mają obligacje, nie są objęte systemem ochrony. I po tej kontroli, która dotyczyła idei banku, taki wniosek był postawiony, że to wymaga objęcia systemem ochrony również tych, którzy stracili na przykład w wyniku posiadanych obligacji w efekcie działalności przestępczej. Obecny system nie przewiduje takiego, takiego również objęcia i w tej sytuacji stało się, co się stało. No zostało to wyłączone. Jak to faktycznie było, no to dopiero w kontroli będziemy w stanie sprawdzić. Państwo muszą też wiedzieć, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny odmawia Najwyższej Izbie Kontroli prawa do kontroli. Ale jest Komisja Nadzoru Finansowego, jest rzeczywiście, tak jak tu wspomniano, minister finansów, był Komitet Stabilności Finansowej i te obszary podlegają kontroli i one będą, taka kontrola będzie przeprowadzona. Oczywiście decyzję podejmuje pan prezes. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za tą dobrą informację. Podsumowanie pan poseł Konrad Frysztak.
Dziękuję, szanowni państwo. Dziękuję, panie dyrektorze, że po pierwsze pan się pojawił, bo to jest jasna oznaka tego, że Najwyższa Izba Kontroli interesuje się tą sprawą i pragnę podkreślić, że jest to jedyna instytucja państwa, która na dzisiejszym wysłuchaniu się pojawiła. Także tym bardziej, panie dyrektorze, dziękuję również za zabranie głosu. Szanowni państwo, jak powiedzieliśmy, zaproszenie było skierowane do wielu instytucji, do konkretnych osób, do osób odpowiedzialnych za sektor bankowy, finansowy w naszym kraju. To jest pierwszy krok, który podjęliśmy, który został przez nas nakreślony jako wysłuchanie publiczne.
w obecności zaproszonych mediów, byście Państwo mogli opowiedzieć swoje historie. Te historie są dla mnie wstrząsające. Ja wiele z nich znałem, części nie znałem, ale wiem jedno, to nie jest tabela w Excelu, tylko te pieniądze mają konkretne twarze. To są państw, państwa twarze. To są państwa historie, państwa potrzeby. To są historie życia, niestety, które zostało złamane przez złe decyzje bądź decyzje, które były wymuszane. Skąd takie tezy? Afera K N F, o tym mówiłem, plan Zdzisława, przejęcie banku za złotówkę. To wszystko to się układa w jedną całość. Dlatego, szanowni państwo, to, co stało się z Getin Noble Bankiem, podważa zaufanie do systemu bankowego w Polsce. Z tego względu w tym gronie, które tutaj dzisiaj reprezentujemy jako Klub Koalicji Obywatelskiej, chcę Państwu powiedzieć, że będziemy tę sprawę wyjaśnić. Jeśli da się ją wyjaśnić z tym rządem, to ją wyjaśnimy. Jeśli z kolejnym, to wyjaśnimy ją z kolejnym rządem. I szanowni Państwo, to, co będziemy robić w najbliższym czasie, to jest interpelacje, które przygotujemy. Dziś złożymy, by poprzeć głos pana dyrektora Jarosza, wniosek do Najwyższej Izby Kontroli, do pana prezesa Banasia. E, jeszcze dziś wspólnie z panią poseł Krystyną Skowrońską, z panem posłem Piotrem Borysem zgłosimy, złożymy wniosek o przeprowadzenie pilnej kontroli w tej sprawie.